Wojna, zamknięto granice i spędziliśmy święta Bożego Narodzenia w roku osiemdziesiątym w domu braci morawskich. Może ktoś z Państwa zna, byliście w Ekwadorze na pewno. Tak, jeden z nich był,
Głośniej, pociąg jedzie, przekrzyczy cię.
jeden z braci morawskich został konsulem honorowym polskim, pojechał się leczyć do Polski, no i zmarł w sanatorium w Busku niestety chyba ze dwa lata temu. Wydając tuż przed śmiercią książkę, zajmował się polskimi przemytnikami narkotyków z Ekwadoru, którzy siedzieli w więzieniach i spadł na niego obowiązek żywienia więźniów, bo tam w więzieniach nie ma kuchni. Każdy musi mieć dostawy z zewnątrz od rodzin, no więc ci ludzie nie mieli rodzin. I ładna książka się ukazała, pokazująca tak od podszewki życie w Ameryce Południowej. Wreszcie otworzono granicę, puszczono konwój, my się w ten konwój wmieszaliśmy, wjechaliśmy do Peru i udało nam się przepłynąć wszystkie rzeki źródłowe Amazonki plus kanion Colca, o którym Państwo słyszeli. Najgłębszy kanion na ziemi, w tej chwili Chińczycy się upominają o swój kanion, więc nazwijmy to jeden z, naj, z najgłębszych. W tym czasie był najgłębszy. I kiedy y, po przepłynięciu kanionu Colca, to gdzieś tutaj jest w tym miejscu, y, staliśmy się no, bohaterami narodowymi w Peru, które w tym czasie starało się rozwijać turystykę. Mieli bardzo złą prasę na całym świecie, więc ta Colca ich troszkę podniosła. Przyjął nas prezydent w pałacu w Limie. Fundowano nam najlepsze hotele, napisaliśmy pierwszą książkę, Przewodnik po rzekach w Limie, w Peru. No i później film z Colki został kupiony w puszkach, po prostu utajony na taśmie szesnastomilimetrowej. I organizacja promocji turystycznej wysłała mnie do Nowego Jorku. Ja tam siedziałem trzy tygodnie, zrobiłem film. W tym czasie moi koledzy dojechali aż do Ziemi Ognistej, przez Patagonię, powrócili Urugwaj, Paragwaj i spotkaliśmy się w Peru. W momencie, gdy chcieliśmy oddać samochód do depozytu, mając nadzieję, że za rok jeszcze przyjedziemy, bo parę rzek zostało. W tym momencie w gazetach peruwiańskich ukazał się tytuł Guerra en Polonia, wojna w Polsce, Jaruzelski, trzynastego grudnia, zamach stanu, czy jak to się nazywało. No i spaliliśmy sobie mosty, natychmiast zamiast zostawić samochód w Arequipie, pojechaliśmy z powrotem do Limy z Piotrem Chmielińskim i założyliśmy Komitet Obrony Solidarności. Pokażę parę slajdów z, tej, z, tego, z tego okresu. No to, to nie była zabawa, proszę Państwa. W kraju latynoskim zginąć, czy zostać porwanym, czy postrzelonym, to, to jest rzecz codzienna i to nikogo nie dziwi. Udało nam się przetrwać od grudnia do lutego i w lutym już za nami bojówki chodziły. Pokażę Wam polskiego szpiega, mam tu zdjęcie, który kierował tą całą akcją. Udało nam się stamtąd uciec. Piotr Chmieliński był chory na żółtaczkę. To jest Piotr, to jest ten, co przepłynął Amazonkę jako pierwszy człowiek w ogóle w historii. Przepłynął kajakiem od źródeł do ujścia. E, Jurek Majcherczyk miał zapalenie płuc. Piotr Chmieliński w ciemnych okularach o północy wjechał do Miami i przeszedł przez kontrole celne. Amerykanie byli bardzo przychylni, po prostu przepraszali nas, że mogą nam dać tylko wizy na sześć miesięcy. Mówię, ale później pójdziecie sobie do urzędu, to wam przedłużą. No i nam tak przedłużyli, że do dzisiaj jesteśmy tutaj i w Kanadzie. I taka jest historia, drodzy Państwo. Ja mam książkę, bo to jest tylko wstęp. To, co dzisiaj powiemy, będzie dodatek, może ktoś o coś zapyta. Jest książka, którą wydałem na podstawie y, moich y, zapisków i śmieszna rzecz, kaset magnetofonowych. Ja woziłem magnetofon ze sobą i w nocy, gdy wszyscy już spali gdzieś tam na baterii, jego uruchamiałem i się nagrywałem. I byłem przekonany, że ten magnetyzm, no to jest wiesz, na taśmie tam jakieś kryształki są magnetyczne, że to już nie istnieje. Tymczasem wyjąłem te kasety, włożyłem do magnetofonu, włączyłem i gra tak, jakbym nagrywał wczoraj. W związku z czym książka jest dokumentem. Książka jest naprawdę wyważona i jest napisana po trzydziestu latach, to już ja, ja już dojrzałem i te moje zapiski i to wszystko jakoś tak powstała jedna wersja. Także książka jest, proponuję, żeby nabyć, bo y, wszelkie tutaj wpływy dzisiejsze y, mogą zasilić naszą szkołę, o której też będzie mowa. Wypraw było wiele. Większość wypraw się kończy no, w momencie zakończenia wyprawy. Tymczasem my promujemy Peru, Kolkę do dzisiaj. W dwa tysiące czwartym roku, i powiem dlaczego później, tu jest Krzysztof Cichoń ze swoją kamerą i jeszcze sześć osób. Pojechaliśmy do, nad Kolkę, do największego miasteczka i założyliśmy szkołę języka angielskiego. Chodziło o to, żeby dzieci i młodzież w szkołach uczyła się języka, bo zaraz to zobaczymy, po publikacji w National Geographic, no, turyści runęli tysiącami na Kolkę. Tam mieszka czterdzieści tysięcy ludzi w całym, w całej dolinie, w trzynastu miasteczkach, a przybywa od dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy turystów. Zalew pieniędzy, dopływ pieniędzy rzędu tam trzech czterech milionów do kasy powiatowej w Peru. To jest w ogóle niewy-, niewyobrażalne. Postawiono nam pomnik, który zobaczymy. No a my z tą szkołą się tam borykamy, już będzie czternasta edycja teraz, ja wyjeżdżam za tydzień do Limy. Są dwie młode osoby tutaj na sali, które też się chcą dołączyć, prawda, jako wolontariuszki. Jeżeli ktoś z Państwa by chciał i zna kogoś, czy wasze młode pokolenie, studenci czy nauczyciele, na sierpień mam jeszcze parę miejsc i naprawdę zapraszam. Rzecz jest bardzo tania, za tydzień prosimy o donację dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jest wszystko wkalkulowane, trzy posiłki, a w weekendy zwiedzamy na koszt fundacji właśnie z tych pieniędzy. Także policzcie sobie sami, ile kosztuje wycieczka z biurem turystycznym dziennie, a ile kosztuje uczestnictwo w programie tym nauczania angielskiego. Zacznijmy może od slajdów. Troszkę cierpliwości, ja muszę to przełączyć teraz jakoś. Gdyby ktoś nie słyszał, czy Czy, czy coś chciał powiedzieć, to bardzo proszę. Drodzy Państwo, nie wiem, jak to wyłączyć, zrobić z tego slideshow, ale może tak być, jak jest. Chyba może być, tam te paski wam chyba nie przeszkadzają. Ale wiesz co, to będzie szło automatycznie i ja tak nie lubię, ja lubię zatrzymać czasami. Od przepłynięcia pierwszej kolki minęło dziesięć lat. National Geographic wysłał nas dwukrotnie do Kolki. W osiemdziesiątym trzecim roku, w osiemdziesiątym piątym nie ukazała się publikacja. Wypchnęła nas ta dziewczynka z Afganistanu o niebieskich oczach. Państwo, to już jest symbol National Geographic. Ja widziałem w pokojach naszą rozkładówkę. Niestety była wojna, sprawy polityczne, bum, polecieliśmy. dziesięć lat później zadzwoniono, dobrze, wyposażymy was, jedźcie na Kolkę i przywieźcie materiał. No i po tej Kolce z National Geographic w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, tu jest publikacja, jak kto tam widzi, January, styczeń dziewięćdziesiąt trzy. I to jest właśnie data, która markuje najazd turystów na ten region. Dlatego, że no, jak National Geographic poświęcił dwadzieścia kilka stron, już nie ma takich publikacji teraz, więc to jest dobre i tam można pojechać. No dobrze, lećmy dalej. Więc to jest część tej publikacji, najgłębszy kanion na ziemi, na ryczącej wodzie, tak, rycz, rycz roaring through, no, przebijając się. No, sprzęt jest rewelacyjny w porównaniu z tym, co mieliśmy dwa, dziesięć lat wcześniej. No tutaj wszystko widać, zostaliśmy wyposażeni, zawiezieni, odwiezieni, wszystko na koszt towarzystwa. I tak się przebijaliśmy. Zbyszek Bzdak, który pracuje dla Chicago Tribune, Państwo jego zdjęcia oglądacie pewnie od czasu do czasu, właśnie robił te piękne zdjęcia, gdzieś wspinając się po ścianach, czasem puszczając nas do przodu, potem miał walizkę wodoszczelną na kamerę, płynął na tej walizce z nurtem rzeki, my go łowiliśmy niżej, żeby się dosiadł do grupy. Wymagało to dużo wysiłku, poza tym Zbyszek wymyślił, właśnie to jest takie zdjęcie zrobione, wymyślił taką skrzynkę, skleił z plexiglasu, schował kamerę, uruchamiał ją radiem, więc ta kamera stoi tutaj, gdzie ja siedzę, na przodzie pontonu i robi zdjęcia do tyłu. Kapitan jest ten po lewej stronie, po prawej stronie, coś te slajdy są mniejsze tam niż ja tu widzę, no ale są. Yy, Ale problem był jeden, że tam był też flash bardzo silny. W momencie napłynięcia na rapid na Bystrze, ten flash oślepiał z tyłu kapitana, który wydawał polecenia. I obok niego ten gość po prawej to jest pilot helikopteru z Wietnamu, Ted Gulick z Kalifornii. No i działy się rzeczy ciekawe, ale dla fotografów wtedy. Więc tacy, o, pół pontonu było oślepione, on tak płynął dziwnie. No i ludzie wypadali, także są ładne zdjęcia. O, na przykład tutaj brakuje załogi. Połowę załogi porwał ten wodospad.
Ja wyłowiłem pisarza Joe Kane'a gdzieś pięćdziesiąt metrów niżej, bo Państwo pamiętajcie, na rzece nie, nie wolno walczyć z nurtem. To jest pierwsza sprawa. Nogi do przodu, żadnej paniki, nabrać powietrza. Jak woda ciągnie pod wodę, nabrać powietrza i iść pod wodę. I wodospad spada i ta woda wraca, prawda? On spada w dół i płynie po dnie. Więc trzeba dać nura na, na, na dno, zatrzymać powietrze i ileś tam metrów dalej można wypłynąć już do światła. To wygląda, jakby był człowiek w studni i szuka, gdzie jest kawałek światła i tam trzeba płynąć w tym kierunku. Zdarzyło mi się to wiele razy, więc mogę się podzielić. Najgłębsza y, część kanionu, ta ściana przed nami, ma od y, lustra wody do szczytu po prawej stronie, Cerro Yerupaja nazywa się tak ładnie w Quechua, ma cztery tysiące sto osiemdziesiąt metrów mniej więcej. To mierzyliśmy w dwa tysiące piątym roku i kiedyś leciały kamienie stamtąd z góry i ten show trwał przez kilka minut. Zostawiały takie kłęby kurzu. No cztery kilometry spadające kamienie. Wyobraźcie sobie Państwo energię, z jaką to wpada do koryta rzeki. Rzeka też, kanion się bardzo zawęża, więc nie można go oglądnąć z samolotu na przykład. I zresztą dobrze, że nie mieliśmy pieniędzy na samolot wtedy, bo pewnie Kolkę by kto inny odkrył i zdobył. Bo jest to rzeka rzeczywiście trudna, a w tamtym czasie jeszcze bardziej była trudna, no bo była nieznana, w tej chwili już jest znana. Ja tutaj w kajaku gdzieś z przodu działam, z tyłu załoga, to jest ta wyprawa z National Geographic. No i najgorsze miejsce w całym kanionie są trzy wodospady. I one mają, no to ten dolny to ma gdzieś około pięciu metrów, tam, tam gdzie napływa ponton w tej chwili. Problem polega na tym, że cały nurt, właściwie większość wody płynie w lewą stronę i takie powstaje sito między głazami i ta woda tam się gdzieś cedzi na dół. Więc tam nie wolno wpłynąć, żeby woda nie porwała kogoś, bo nie wyjdzie z tego. Trzeba było napłynąć bardzo precyzyjnie. No nie zawsze nam się udawało. Ja byłem pięć razy w Kolce już. Czasami zahaczaliśmy o kamień, odwracaliśmy, raz spadliśmy tyłem, pontonem. No i ja tam w kajaku chyba trzy razy to przepłynąłem. No powiem, że to nie jest takie miłe. No, spada się tam na dół i ciężko jest wyjść z tego odwoju. Woda się, to cała rzeka, pół rzeki się cofa w drugą stronę. No ale jakoś, jak powiedziałem, nikomu się nic do tej pory nie stało. Tutaj z kolei te głazy po lewej stronie dwa, to jest wielkości, to jest większe niż wagon kolejowy. Ponton ma pięć metrów długości. To są głazy, które kiedyś spadły. To jest yy, właściwie cały kanion to jest szczelina taka między płytami tektonicznymi. Jest cały czas w ruchu, płyty się ścierają, co pewien czas jest trzęsienie ziemi, niedawno było w Kolce.
Możemy sobie zobaczyć kanion, właściwie ten, co teraz się spływa, to jest zaznaczony czerwoną linią, ale jeszcze my spłynęliśmy go czterdzieści cztery kilometry wyżej. I to było razem sto kilometrów, później jeszcze dorobili kajakarze, właśnie nie kajakarze, to już było chodzenie na linach, wbijanie pit tych jakichś tam kotwic w skałę litą z pistoletów, żeby jeszcze dwadzieścia kilometrów u góry zrobić, gdzie są niesamowite spadki. Kanion jest dwa razy głębszy od kanionu Colorado co najmniej. No ruszyli turyści. Największą atrakcją to jest Cruz del Condor. Tam taki krzyż stoi, widać go troszeczkę po lewej, na samej górze, biały. Cruz to jest krzyż albo przelot, przekro-, przekroczenie. Można zrobić cruising przez jezdnię, przejść przez jezdnię. A tutaj kaniony przelatują, kondory przelatują nad kanionem i wewnątrz mają swoje gniazda lęgowe. W tej chwili są pod ochroną, ponieważ to przynosi ogromne zyski miejscowym, przestali je zabijać. Dawniej je łapali na pióra, na jakieś trofea, sprzedawali. W tej chwili się bardzo roz-, rozmnożyły. No i chwała im za to, jednak biznes napędza jakąś logikę. No mnóstwo ludzi, codziennie to jest pierwsza atrakcja turystyczna. Rozłożyły się kramy. Stąd do rzeki, z tej, z tej platformy jest dokładnie tysiąc metrów. Ja w roku dwa tysiące piątym, szóstym zorganizowałem kilka wypraw pomiarowych z najlepszymi G P S-ami, jakie były wtedy na świecie, z uniwersytetów tutaj amerykańskich. Stąd mamy dokładne, e, dokładne pomiary. Też zwierzątka, malutkie alpaki, baby tam dzieci karmią, proszą o złotówkę czy o dwie, jak wszędzie. I też dają swoje piękne stroje, to są Indianie Cabana, że można się prze-, przebrać. Dla mnie to ten strój jest mniej, mniej ważny, natomiast bardzo ważna jest ta piramida tutaj z tyłu, którą widać, bo to jest najdalsze źródło Amazonki. To jest pół-, północna strona kanionu Colca, Nevado Mismi. I tam za chwilę wejdziemy też, bo są slajdy, chyba że się rozgadam za bardzo i już tam nie dotrzemy, no też jest możliwe. E, takie tłumy, samochody, autobusy, biznes, który przyjeżdża z miast. Trzeba to zorganizować, kupić Mercedesa, e, i autobus może nawet, zorganizować a-, agencję i przewodników, którzy znają język angielski. I stąd właśnie to jest rok dwa tysiące trzeci, gdy byłem tam z grupą z Chicago, z Nowego Jorku, z grupą Polaków. Nagle sobie uświadomiłem, że w ogóle nikt nie pamięta o Polakach, którzy tam nadstawiali karku i nie tylko przepłynęli kanion, ale zrobili mu promocję. Tak, tak to wygląda. Już się nie mieszczą na parkingu, stoją na krawędzi kanionu na drodze. Zapomnieli o Polakach i zapomnieli o ludziach miejscowych. Zresztą ludzie miejscowi są niekomunikatywni, bo mm, znają tylko język quechua i hiszpański, a tylko siedem procent turystów zna język hiszpański. I wtedy właśnie powstała myśl o szkole, bo jestem pedagogiem, jestem nauczycielem od trzydziestu jeden lat, już emerytowanym w tej chwili właściwie. E, uczę matematyki.
No. No właśnie wróciłem z Boliwii. Jakieś, kiedy ja wróciłem z Boliwii? jedenastego maja. Uczyłem cały semestr na Uniwersytecie Amerykańskim. Wspaniała praca, wspaniali ludzie, wspaniała atmosfera. Przedtem byłem rok w Boliwii, w szkole średniej, też amerykańskiej. No nie była tak wspaniała, więc ją porzuciłem. I trzy lata służyłem w Nigerii, w Abudży, w stolicy Nigerii. Najtrudniejszy kraj chyba na całym kontynencie, nieturystyczny, bardzo niebezpieczny. Drugą atrakcją są gorące źródła. Jeden z mądrych, nie wiem, no szefów powiatu, ja wiem, wójtów, alkalde to się tam, tam nazywa, wykorzystał gorące źródła. To jest pierwszy basen, który zbudował z, taką, z takim łukiem. W tej chwili basenów jest sześć i w weekendy nie są w stanie pomieścić ludzi. To jest basen dla obcokrajowców, tutaj ten największy, teraz numer sześć. Szafki, prysznice, wszystko działa, wszystko dobre i kioski serwują drinki, do wody przynoszą. Także jest dużo, dużo atrakcji. Tylko mówię, że już ten, te sześć basenów nie wystarczają, tylu turystów przyjeżdża. I to jest bardzo zdjęcie ciekawe, bo tutaj jest kontrast, jest, jest zderzenie dwóch światów. Ta kobieta zarabiała na dzień od trzech do czterech dolarów, powiedziała mi. Właśnie plotąc paski do, nie wiem, no pasy, paski na rękę, na, na nadgarstek, do gitary. A z tyłu jest koło naszego samochodu, który kosztował gdzieś około dwustu tysięcy, nas przywiózł tam do Kolki z turystami. I to jest ten moment, kiedy rodziła się myśl o szkole. W tym roku będzie szkoła, już będzie czternasta edycja szkoły, to się rozwija. W przyszłym roku będzie prawdopodobnie instytut już lingwistyczny, będziemy uczyć różnych języków. Wydanie polskie National Geographic, Polskie Drogi, Cañón de los Polacos. W tej chwili jak się pojawią kajakarze tam parę razy do roku nad Kolką, to się nie mówi kajakarze, tylko się mówi Los Polacos. Przyjechali Polacy. To obojętne, że był czarny czy Eskimos, jest Polacy przyjechali. Piękny artykuł i wodospady po prawej stronie, największe, trzy takie dziesięciometrowe, które musieliśmy obnieść. Nazwaliśmy je imieniem Jana Pawła drugiego. A tylko dlatego, no nie tylko, że my do Kolki dojechaliśmy trzynastego maja osiemdziesiątego pierwszego roku i przez głośnik podano informację, że papież jest ciężko ranny i właściwie jest w agonii w klinice Gemelli. Wiele lat później przyjechał do Chicago szef Polskiego Towarzystwa Lekarskiego, mniej więcej tak się to nazywało. Opowiadał historię papieża i okazało się, że wyszliśmy z kanionu w tym samym dniu, w którym papież wyszedł z kliniki. Ciekawe. No więc szkoła. Jest rok dwa tysiące czwarty. Mamy te nasze, ile tam nas było, osiem osób. Krzysztof wiezie kamerę. Jedziemy w nieznane. Jedziemy do Chivay, do stolicy. To jest troszkę przechylone zdjęcie, także wygląda dramatycznie. Chodziło o to, żeby się to zmieściło wszystko taką serpentyną. Musimy przeciąć yy, trzy wulkany ogromne. Jeden ma ponad sześć tysięcy metrów. I dojeżdżamy do miasteczka Chivay. W tej chwili to miasteczko się bardzo rozrosło, ma gdzieś osiem tysięcy osób, y, mieszkańców. I tam pojechaliśmy założyć szkołę. Przez trzy dni nie przyszedł nikt do szkoły.
Nikt. Pusta sala. Remontowaliśmy salę biblioteki miejskiej, wprawiając szyby, instalując kibelek, wszystko brakowało klamek. Więc pojechałem do tego majora, to, to jest nasza pierwsza, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, nic nie kłamałem, tyle nas było. To jest pierwsza grupa, dwa tysiące czwarty rok. I, I mówię, słuchaj, zrób coś, bo co to znaczy? My jesteśmy, każdy dzień się liczy, wydaliśmy tyle pieniędzy na przyjazd. Nie wiem, poszedł do szkoły, co im tam powiedział. Okazało się, że związki zawodowe, nauczycielskie bały się nas. Po prostu tam jest tak niski poziom nauczania, co zresztą zobaczymy, że byli w trwodze, że oni z pracy wylecą.
Zresztą nie znali angielskiego, nauczyciela angielskiego. Andrzej prowadzi zajęcia dla nauczycieli.
Dla nauczycieli. Gość, który uczył W F u, miał dwie godziny angielskiego i nie potrafił powiedzieć jak y, my name is Andrew. Nic nie potrafił, uczył, dostał pieniądze, no ktoś musiał uczyć. Także kolosalny problem, bo te biedne dzieci potem uciekają stamtąd, jadą do slumsów, lądują w slumsach, mają niby lepsze życie, bo w Limie nie ma wody bieżącej i tak dalej. Więc pierwsza klasa zaczęła się czwartego dnia, przyszli uczniowie tutaj w mundurkach, temperatura taka bliska zera, bo to jest trzy tysiące sześćset pięćdziesiąt metrów, więc widzicie mnie tutaj w stroju wyprawowym. Dzieciaki bardziej przyzwyczajone. No i to jest szkoła y, prywatna, te dzieci ładnie ubrane. No jest biznes, powstały szkoły prywatne, lepsze niż szkoły państw, państwa P S, a też szkoła państwowa. Różnica polega na tym, że nie płaci się z tego tuition y, za szkołę, ale też nie trzeba mieć mundurków. W szkole y, państwowej y, to tak jak tutaj dzieci w sweterkach, bo nie, no nie ma pieniędzy, rodzice nie mają pieniędzy. Pierwszy laptop w Colce z naklejką Chicago Public Schools, to był pierwszy laptop, jaki ja, ja dostałem w szkole, ucząc tutaj. Przywiozłem go, to proszę Państwa, rzecz nieprawdopodobna, to jest, ja nie wiem, jak lądowanie Kolumba gdzieś tutaj na tej, na, na wyspie. Włączyliśmy ten komputer, projektor, ukazały się obrazy. Te dzieci krzyczały po prostu, krzyczały z radości, z takiej emocji nie, nieprawdopodobnej, że nagle ten świat dla nich yy, no, zmienił się zupełnie. Zmienił. Z tej natury, z tego naturalnego kanionu. Tak to wygląda ten Chivay. I w tej chwili już ryksze pedałowe zastąpiono chińskimi na, na motorek z kabiną, z takim plastikiem. E, e, rowery na szczęście są dosyć popularne, także nam to też bardzo odpowiada. To jest miejski sklep żelazny. To jest wędliniarnia czy masarnia, jak się nazywa, taka piła do cięcia drewna, prawda, ta, ta, taśma. Na tym kroją na oczach widzów i co sobie kto chce, to mu wykroją.
Owoce z całego z dżungli co dzień przyjeżdżają ciężarówkami. Większość ludzi ich w ogóle nie tyka. Dieta peruwiańska jest okropna dla mieszkańców, a to są nasze ciuchy z Chicago, które w tych skrzynkach tam składamy gdzieś przy stacjach benzynowych i róbcie to Państwo, bo warto. I większość ludzi się ubiera w te używane ubranka, bo no wiadomo dlaczego. Owoce przyjeżdżają, natomiast dieta jest smażona, więc rano takich widziałem dwóch kierowców w restauracji. A to jest dzieciństwo tutaj przy krawężniku, przy biznesie matki. To i tak dziecko ładnie ubrane jest i bawi się. Yy, widziałem dwóch kierowców, zamówili yy, ogromne talerze ryżu, kawał pieczonej alpaki na tym i do tego była sałatka. No i tak te zdjęli ten talerz jeden i drugi z, ze stołu i tak widelcem tą sałatę z takim obrzydzeniem wyrzucili na podłogę. I zjedli rano młodzi chłopcy ten ryż smażony z mięsem smażonym. Także dieta fatalna, ale no ogród, ogród Edenu, jeśli chodzi o dietę. Biznesy. Lubują się w sporach w sądach, więc tych papierów tam produkują tony. I ta kobieta kupiła na raty kopiarkę. Dzisiaj ona jest wielką biznesmenką, znam ją od czternastu lat. To dziecko już jest, już chyba przyjdzie do naszej klasy w tym roku, bo już ma te piętnaście lat. No dzieci nie brakuje. Jest tam, to jest strefa zwrotnikowa, więc dwanaście godzin światła, dwanaście ciemno. Wtedy prądu tak dużo nie było, no więc tych dzieci się narodziły tłumy. I ciekawy jest ten kościół, bo Kolkę, <laughs> Kolkę odkryli Amerykanie dla świata. Pierwsza publikacja była w National Geographic w styczniu trzydziestego pierwszego i trzydziestego drugiego roku. Ja mam te dwa egzemplarze. Jeden z nich, jeden z tych pilotów, przylecieli w dwóch samolotach jednomotorowych. Jeden się nazywał pilot Shippey, drugi Johnson. I żeby się komunikować, po, popatrzcie Państwo, jest rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Jednomotorowe samolot, takie kanwas, takim płótnem kryte, latają do Arequipy, tam gdzieś nad górami, i zawiesili linę między wieżami tego kościoła i doszli do takiej wprawy, że nie tylko, że pilot lecący zrzucał im worek z czym trzeba było i z pocztą, ale również mieli mechanizm z hakiem, że potrafił z tej liny ściągnąć na haku worek i zabrać na pokład. Był rok tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty. Wszystko jest opisane w National Geographicu i jak samolot wylądował, bo ten pierwszy pilot przygotował lotnisko, to odbyła się procesja ze świętymi obrazami z kościoła wokół tego samolotu, w którym siedział pilot z pieskiem. I są zdjęcia, ja nie bujam, biało-czarne, piękne, ostre.
Są, no, historia mogę godzinami opowiadać, bo już tam tyle spędziłem właśnie lat chyba. Jest parada, dwudziestego ósmego lipca, święto niepodległości, więc wszyscy się przebierają. Tak wygląda restauracja i jadłospis, to menu tam po prawej stronie. To jest ciekawa postać w czarnym kapeluszu, Tupac Amaru, ostatnie powstanie przeciw Hiszpanom. Niestety został zdradzony i później rozerwany czterema końmi. Tak, no i tak dalej. I to jest Tupac Amaru i inne postaci z historii peruwiańskiej. Popatrzcie na te paluszki rozłożone. Już ktoś telewizję oglądał z Ameryki. Tak się świat zmienia. Już są trzy sieci telefonii e, bezprzewodowej. A te dzieci to są przodkowie Indian z Doliny Kolki. To są ludzie, którzy zeszli z wulkanów w Boliwii i doszli i zasiedlili e, Dolinę e, Kolki. Cabanas i Coliaguas, dwa tłumy. Ale powiem wam, że w tej chwili już tak się wstydzą swojej przeszłości, że to jest, to jest zdjęcie unikalne. Już nigdy nie widziałem później dzieci, wszyscy się przebierają za myszkę Miki i za inne rzeczy. Telewizja dobrze działa, więc świat się kurczy. To jest nasze kolegio, czyli szkoła średnia, dyrektor, parada, nasi nauczyciele, panią, które jadą do Kolki pokażę, to jest, poznacie tego pana, to jest Francisco Portugal, łatwe nazwisko. On nas promował przez pierwsze pięć sześć szkół, potem wyjechał do Arequipy i w tym roku wraca i wspaniale organizuje szkołę.